Cześć, witajcie, z tej strony CEBER. Dzisiaj y, poznamy się trochę bliżej i opowiem Wam trochę o sobie. Zapraszam Was do oglądania.
Trzy.
Teraz odpowiemy sobie na siedem krótkich pytań.
Ile masz lat?
W tym roku y, będę miał dwa, dwanaście.
Masz rodzeństwo?
Rodzeństwa nie mam, jestem jedynakiem.
Jaki jest twój ulubiony sport?
Ulubiony sport to piłka nożna.
Skoro twoim ulubionym sportem jest piłka nożna, to jaki jest twój ulubiony klub piłkarski?
W Polsce ulubiony klub piłkarski to Lech Poznań, a za granicą to Bayern Monachium oraz Real Madryt.
Gdzie mieszkasz?
Mieszkam w wiosce obok Poznania.
Jaki jest twój ulubiony youtuber i dlaczego?
Moim ulubionym youtuberem jest Friz, dlatego że nagrywa fajne filmiki oraz fajne pranki.
Czym się interesujesz?
Interesuję się kładami, motorami oraz rolnictwem.
Jaki jest twój ulubiony typ muzyki?
Ulubiony y, typ muzyki to rap, trap oraz czasami disco polo. Dziękuję Wam. To już były wszystkie pytania w tym odcinku. Subskrybujcie i lajkujcie. Dziękuję Wam. Cześć, na razie.